Ho, ho, ho! Witajcie w nowym filmie. Święta Bożego Narodzenia nazywane są najwspanialszym okresem w roku. Wiele osób wręcz wyczekuje ich z niecierpliwością. Ale czy wiecie, że mają one również swoją ciemną stronę? W rzeczywistości historia Bożego Narodzenia jest pełna przerażających stworzeń, a w niektórych krajach ma również dziwaczne tradycje. Dzisiaj pokażemy wam dziesięć najstraszniejszych rzeczy, które wydarzyły się podczas świąt Bożego Narodzenia. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dziesięć. Zacznijmy od Grincha, fikcyjnej postaci po raz pierwszy wprowadzonej przez doktora Seussa. Grinch jest znany z kradzieży prezentów świątecznych z domów ludzi. Chociaż jest to postać fikcyjna, niektórzy również uchwycili go kamerą w prawdziwym życiu. Wyobraź sobie to. Idziesz na stację benzynową po jakieś jedzenie i coś do picia i widzisz prawdziwego Grincha, który planuje kradzież. Co byście zrobili, gdybyście to zobaczyli? Ucieklibyście? Jak widać, nie można ufać Grinchowi, gdy idzie przez sklep. Co pomyśleliby pracownicy za ladą? Gdy Grinch wychodzi ponownie, przyłapują go na kradzieży kilku rzeczy. Numer dziewięć. Gryla jest znana w islandzkim folklorze jako świąteczna czarownica, która mieszka w islandzkich górach. Podczas gdy większość Zachodu cieszy się opowieściami o świętym Mikołaju, nagradzającym grzeczne dzieci prezentami, niegrzeczne dzieci w północnej Islandii muszą odpowiedzieć Gryli. Spisana legenda o Gryli pochodzi z trzynastego wieku, a podczas świąt Bożego Narodzenia schodzi ona z gór, aby włożyć dzieci do worka i zabrać je do swojego domu. Gryla, która jest opisywana jako ogr, ma przerażający wygląd, rogaty ogon i rodzinę, która wygląda równie przerażająco i z którą mieszka. Numer osiem. Czy kiedykolwiek słyszeliście o Gingerbread Man? Jest to ciasteczko w kształcie człowieka i jest bardzo popularne w okresie Bożego Narodzenia. Uważa się, że Elżbieta pierwsza z Anglii była pierwszą osobą, która zrobiła te ciasteczka. Od tego czasu jest to popularne jedzenie podczas świąt Bożego Narodzenia w kilku krajach. Ale są też ludzie, którzy twierdzą, że widzieli, jak piernikowy ludzik ożył. Mama dwójki dzieci upiekła ciasteczka i kiedy poszli oglądać, mały chłopiec był zszokowany, ponieważ ludzik zaczął się poruszać. Po tym, jak był świadkiem tego momentu, mały chłopiec prawdopodobnie już nigdy nie odważył się zjeść tego ciasteczka. Czy wy również bylibyście przerażeni, gdybyście zobaczyli, że Gingerbread Man ożył? Daj mi znać w komentarzach. Numer siedem. Czy jesteś kimś, kto zawsze dostaje nowe ubrania zamiast zabawek na święta? W takim razie to prawdopodobnie uratowało ci życie.
Jeśli mieszkaliście na Islandii i wyglądaliście przez okno podczas świąt, być może spojrzeliście w oczy obcego kota, który jest większy niż większość domów. To dlatego, że Jólakötturinn, znany również jako Kot Jule, zagląda przez okna, aby zobaczyć, co każde dziecko otrzymało. Jeśli dziecko było grzeczne, wypełniało swoje obowiązki i otrzymało w nagrodę nowe ubrania, kot rusza dalej. Jeśli nie dostałeś nowych ubrań od Mikołaja, to kot będzie cię gonił, aż cię dopadnie i wtedy cię zje. Dziwaczne. Numer sześć. Mikołaju, czy to ty? Może być jednymi z ostatnich słów, jakie kiedykolwiek wypowiesz. W tym kolejnym filmie ktoś widzi postać przykucniętą przy swojej choince, wyglądającą jak święty Mikołaj. Powinien był jednak bardziej uważać, ponieważ postać przy choince nie była ukochanym Mikołajem. Jak widać, postać w stroju Mikołaja odwraca się i ma na sobie przerażającą maskę. Miał twarz, która prawdopodobnie będzie cię prześladować za każdym razem, gdy będziesz kładź się spać. Prawda jest taka, że Boże Narodzenie nie kojarzy się tylko z dobrocią i prezentami, ale także z demonami i przerażającymi stworzeniami. Uważajcie więc na oszustów i ludzi, którzy przebierają się za świętego Mikołaja. Jak byście zareagowali, gdybyście zobaczyli tego strasznego Mikołaja siedzącego przy twojej choince? Czy ucieklibyście z domu? Numer pięć. Frau Perchta to demoniczna świąteczna wiedźma, która reprezentuje ciemną stronę świąt Bożego Narodzenia. Historia Frau Perchta pochodzi z folkloru alpejskiego, w tym z Bawarii, Niemiec i Austrii. Ta świąteczna czarownica zwykle celuje w leniwe lub nieposłuszne dzieci, więc jeśli byliście grzeczni w tym roku, nie musicie się martwić. Frau Perchta opisywana jest jako stara kobieta z katarem pokryta brodawkami. Na plecach zwykle nosi koszyk wypełniony krzyczącymi dziećmi. Podczas świąt Bożego Narodzenia wchodzi do domów i zabiera dzieci, które się źle zachowywały. Jednak ta świąteczna czarownica idzie o wiele dalej niż inne przerażające świąteczne postacie. W rzeczywistości Frau Perchta rozcina brzuchy niegrzecznych dzieci i czasami je depcze. Można jednak oszczędzić sobie spotkania z tą świąteczną czarownicą, jeśli przygotuje się dla niej kaszę. Numer cztery. Fajnie jest rzucać się śnieżkami i lepić bałwana, ale co jeśli bałwan nagle zacznie się poruszać? Jak widzimy na tym filmie, kobieta przechodzi obok bałwana, który nagle rzuca w nią śnieżką. To może być dość przerażające, jeśli stanie się to z tobą, ponieważ osoba, która prawdopodobnie przebrała się za bałwana, jest gotowa bardzo przestraszyć ludzi. Co byście zrobili, gdybyście szli spokojnie ulicą, zajęci swoim telefonem i poczuli, że ktoś nagle rzuca w was śnieżką, gdy nie widzicie nikogo w pobliżu? I czy uważacie, że to bałwan, który ożył, czy ktoś, kto przebrał się za bałwana? Dajcie znać w komentarzach. Numer trzy.
Poznajcie Kalikancarosa, złego goblina, który sieje czystą grozę w sercach zarówno u dzieci, jak i dorosłych, gdy zbliżają się święta. Kalikancaros istnieje w folklorze południowo-wschodniej Europy i Anatolii. Znany jest w krajach takich jak Grecja, Turcja, Serbia, Bułgaria, Albania i Cypr. Technicznie rzecz biorąc, pojawia się tylko w dniach między Wigilią a Świętem Trzech Króli. Ale pewnie zastanawiacie się, jak straszy ludzi w każdym wieku. Podpowiem wam, bo nie jest to jeden goblin, ale jest ich cała masa, która żyje pod ziemią, ma końskie nogi, demoniczne głowy i ostre jak brzytwa zęby i pazury. Ponieważ w większości żyją pod ziemią, są całkowicie ślepe. Więc kiedy wychodzą, wpełzają przez każdą dziurę w twoim domu, jak na przykład komin, i robią psikusy. Jeśli jesteś niegrzeczny i masz coś na sumieniu, znajdą cię i wskoczą na twój grzbiet, podrapią i udręczą. Jak większość tych przerażających świątecznych mitów, istnieje sposób na obejście tych potworów. Jeśli spalisz but w kominku lub postawisz durszlak przed drzwiami, nie wejdą do twojego domu. Numer dwa. Lista mówi o mitach i potworach, ale czy wiesz, że są też ludzie, którzy mogą być potworami? John Barton był człowiekiem, który zrobił coś strasznego podczas świąt Bożego Narodzenia osiemnastego grudnia dwa tysiące szóstego roku. Ojciec, matka i dwie córki byli na stacji, kiedy mężczyzna przebrany za świętego Mikołaja również zatrzymał się, aby zatankować. Nie jechał on jednak na saniach. Miał motocykl z bocznym wózkiem, który przewoził Rudolfa Czerwononosego. Ku zaskoczeniu rodziców zwabił jedną z dziewczynek wypchaną zabawką i odjechał z nią. To, co nastąpiło później, to pościg z dużą prędkością, w którym ojciec śledził fałszywego Mikołaja i w końcu go zatrzymał. Później okazało się, że John to pięćdziesięciopięcioletni mężczyzna, który przebrał się za świętego Mikołaja i zabierał dzieci na przejażdżki swoim motocyklem od tygodni. Według mnie dość przerażające. I to jest dobra lekcja dla wszystkich, że nigdy nie należy iść gdzieś z nieznajomym. Numer jeden. Żaden świąteczny potwór, o którym mówiliśmy, nie jest tak znany jak Knecht Ruprecht lub Krampus. Ten świąteczny potwór pochodzi z folkloru regionów alpejskich i jest pomocnikiem świętego Mikołaja. Kraje, w tym Austria, Węgry, Chorwacja, Czechy, Włochy i Niemcy, wszystkie wiedzą, kim jest. W poniższym filmie widzimy przerażającego animatronicznego Krampusa, który był częścią mrocznego zestawu świątecznego gdzieś w Ameryce. Który był częścią mrocznego zestawu świątecznego gdzieś w Ameryce. Historia tego świątecznego potwora mówi, że każdego grudnia tylko grzeczne dzieci dostają prezenty. Dzieci, które były niegrzeczne, są przerabiane na gulasz i zjadane. Ponadto Krampus, który przypadkowo wygląda jak pół człowiek, pół koza, będzie ścigał dzieci, aby je przestraszyć.
Czy kiedykolwiek spotkaliście się ze świątecznym potworem lub doświadczyliście czegoś innego przerażającego podczas Bożego Narodzenia? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.